No hej moi drodzy, dzień dobry, kawka już wypita. Piękny dzień się zapowiada, a ja przyszłam się troszeczkę umalować i od dłuższego czasu testuję ten. I powiem Wam, że no dobra, ja mam za jasny, ale jeśli chodzi o krycie tego od Eveline, jak to się nazywa? Butter Perfect. Ja mam o kolorku, gdzie tu jest kolor? A, 03 Light. Bardzo jasny jest, powiem Wam, że naprawdę jest taki bardzo jasny. Mogłabym sobie wziąć spokojnie troszeczkę ciemniejszy, no ale wiecie, wszystko można uratować tym bronzerem, tak. Krycie, to jest w ogóle napisane coś, ładnie pachnie, ale powiem Wam, no wiem, wszyscy już to znają, wszyscy go znają, on jest niby nawilżający, nawilżający, kryjący podkład. Czy ja bym powiedziała, że to jest kryjące? Nie powiedziałabym, że to jest kryjące. Powiedziałabym, że to jest lekki krem taki, formuła troszeczkę taka, no nie jest to kryjące, bo zobaczcie, bardzo duża ilość podkładu tu była w tej części, więc ja to bym nie powiedziała, że to jest absolutnie podkład kryjący. To jest taki podkład na dzień, który wam nie zrobi żadnej maski, ale na pewno nie kryjący, no nie. Ale też jest, nie to, że nie jest zły, bardzo fajnie się jego rozprowadza, na pewno tylko w innym kolorze, na co dzień, jak nie potrzebuję czegoś bardzo zakryć, bo ostatnio jak miałam tu takie krostki, na przykład jak ta i tu była jeszcze inna, która już po prostu się zagoiła, no to on absolutnie sobie z tym nie radził. No nie dało rady, nawet jak kilka warstw nałożyłam delikatnie, to nie dało rady. No średni, to nie jest kryjący, więc ja nie wiem, na kim oni testują te wszystkie podkłady. Chyba na osobach, które nie mają żadnych problemów z twarzą, żadnych przebarwień, żadnych krostek, jakichś naczynek. No nie, no bo jak on, ja tu widzę, u was tego nie widać, no bo tu jest trochę inne światło, nie? Tutaj akurat światło tak pada na mnie i widzę. Tu mam plamkę i on sobie z tym nie poradził. U was wydaje się, że tak nie widać, ja widzę ją bardziej. To skoro kryjący, to ja bym od niego oczekiwała, że jest naprawdę kryjący i mi to zakryje. Tym bardziej, że nakładam grubszą warstwę. No to jak szukacie jakiegoś podkładu takiego lekkiego, może troszeczkę nawilżającego, no bo on nie wysusza żadnych skórek ani nic, no to on jest ok, ale nie jest też zły, no ja tutaj wiecie, no Nie potrzebuję, jakoś mi nie przeszkadza tutaj to moje, co tam mam. Tym bardziej, że na co dzień, na jakieś większe wyjście na pewno by się moim zdaniem nie sprawdził, no ale z drugiej strony, jeśli firma mi tutaj pisze kryjący podkład, no to ja od niego oczekuję, że on będzie kryjący. Możecie się zgodzić albo nie, ale on nie jest kryjący. <laughs> Więc troszkę takie oszustwo, ale i tak, tak czy siak jest okej. Na pewno go sobie kupię, tylko po prostu w innym odcieniu, bo jakoś nie potrzebuję takiego ekstra kryjącego, ale oszustwo jest. Jakbym chciała większy, więcej, bardziej kryjące, to sobie mogę użyć tam, które mam i naprawdę są kryjące. No więc, wiecie, on dla mnie troszeczkę za jasno, tylko że ja byłam chyba z 2 czy 3 razy na solarium i trochę mi się tu od... Nie wiem, czy u Was to widać, no ale ja wiem, widzę. Moi drodzy, to przyniesie dzień. Nie wiem, musimy się zabrać za to, za te paznokcie. Po prostu to jest tragiczne coś. Zaraz zobaczymy, zaraz później to zrobimy. Wyjęłam ostatnio sobie ten korektor od L'Orealu. On jest naprawdę malutki, ale jest fajny. O numerku 1 Ivory, bo ja zawsze kupuję korektory, to zawsze biorę sobie jedynkę najjaśniejszą i taką w odcieniach jasnych, jasnego beżu. Poczekajcie, bo sobie mnie wzywa. Come back, powróciłam. No więc ja nie lubię tych takich w żółtych tonach, ani nic, tylko taki jasny. Chyba kiedyś kupiłam sobie dwójkę jakąś, ale no nie, ja jak już mam mieć korektor, to uważam, że on musi być jasny. Ale oczywiście każdy wedle swojego uznania. Kurde, Krawcowa jeszcze się do mnie nie odzywa. Dzisiaj już jest wtorek, a ja mam te okno takie do pół, w połowy zrobione. Jeszcze nie zaczepiłam tych takich kółek spinających te zasłony, ponieważ czekam, aż mi to przyjdzie. Będę musiała to jeszcze raz wyprać. Będę musiała jeszcze raz to wyprasować i znowu będę się modliła, obym tego nie przypaliła. Dobra, mam mało już rzęs. Okres wiosenny, no to rzęsy bardziej podają, no i moje prawe oko. Bardziej śpię na prawej stronie, mimo że ta moja ręka, no ale jakoś tak śpię. Ale nie martwimy się tym, bo niedługo idę na rzęsy, więc będzie git, majonez pięknie i tak dalej. Ja ostatnio powiem wam, że w ogóle używam takich w kamieniu pudrów, ale przypomniało mi się, że ktoś się pytał, jeśli chodzi o pranie, jakie ja bielinki używam, moi drodzy. Poczekajcie, ja pokażę tej osobie, więc ta osoba, która o to pytała, to zaraz zobaczy. U mnie kosz jest pełen, ale dzień bez prania, dzień stracony, no więc dzisiaj będzie dzień stracony, nie piorę, nie chce mi się. Tak mam zawiązane to. Nie wiem, boję się rzeczy chemiczne, takie, wiecie, co mieć bardzo takie, wiecie, no nie wiem, jakoś obawiam się, że tu Oskar czasem nie nabuzował, obuzował, więc zawiązuję, jest to schowane w takim miejscu, że nie powinien mieć dostępu, ale wiadomo, dzieci jak to dzieci, do tego trzeba mieć oczy dookoła głowy i za nim chodzić. Jeśli coś, to nie, ja nie wiem, gdzie go można kupić, tylko że ja go nie kupiłam, tylko dostałam od mamy. Takie cudo, tak to wygląda.
Pachnie chlorem, jakbyście na basen pojechali po prostu. No i namaczałam. Matko, moje paznokcie, ale będą zaraz piękne, później będą piękne. No i co? Nie wiem, gdzie to jest. Jestem tutaj! No więc zakręcam takie cudo, może w jakimś gospodarczym sklepie? Nie wiem. Czekajcie, mam nadzieję, że to jest tutaj się nagrywa, muszę to zawiązać, żeby, wiecie, trudniejszy dostęp. Słucham ciebie. Do pokoju. Chcesz, mama się umaluje i już idę do pokoju, ok? No, takie cudo. Takie cudo. Ale dało sobie, znaczy dało sobie radę, no z takimi dużymi plamami to trzeba i tak traktować je ręcznie, ale jest ok. Kiedyś kupowałam takie trójkąty, saszetki, ale że mama mi dała mi to w płynie, no to to używam. Dobra, nie będę tutaj dużo gadać. Zobaczymy. Dzisiaj się nigdzie nie wybieram, po prostu siedzę w domu. Czekam na paczkę rozdzieloną na dwie paczki, więc będą hole z Sinsaya. Powiem wam, jedna będzie tylko for me, no. No, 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 no. Jedna rzecz będzie dla Nikoli. Ale wiecie co, miałam te rabaty minus 50 zł, no więc chciałam je wykorzystać. I wykorzystałam to w sumie na tym, za same punkty, stówkę zaoszczędziłam. I tak na sam koniec, już tak wiecie co, kończąc też tutaj, żebym nie gadała, powiem wam, że polubiłam się z tym bronzerem, naprawdę. I to jest fajna opcja, jak mamy lustereczko, bo nie musimy nawet gdzieś w bagażu brać dodatkowego lustereczka, chociaż powiem wam, że ja takiego czegoś nie potrzebuję. Dlatego zaraz wam pokażę, ponieważ ja tu mam... Poczekajcie, rozłączę, bo nie zobaczycie, także moment. Ja tu już mam lusterko, <laughs> jak widzicie, hello! No więc ja chcę sobie tam poprawić rzęsy, czy sprawdzić się, czy się nie rozmazałam, czy dobrze się wygląda. No ja jako typowa kobieta lubię zaglądać sobie do lustereczka, lustereczko. Także w moim case'ie jest wbudowane, no więc bardzo, bardzo dobra opcja, bo powiem Wam, że kiedyś miałam taką sytuację, nałożyłam sobie, jak była Nikola mała, nałożyłam sobie pomadkę, która nie wiedziałam, pierwszy raz miałam, nie wiedziałam, szminkę właściwie, nie wiedziałam, że ona się rozjeżdża. No i jak wyprowadzałam Nikolę do przedszkola, ona jakoś mi przytulała i machnęła, no i schodząc po schodach, później jeszcze rozmawiałam z jakąś panią, nie miałam takiego lusterka, nie zerknęłam sobie, tu w telefonie jednak zobaczcie, szybko, rach, ciach i mogę sobie zerknąć i idę do samochodu, ja patrzę, a ta moja szminka stąd, z ust, znalazła się tu. I tak pewnie ta kobieta się patrzyła na mnie jak na wariatkę jakąś, jak ona dziwnie wygląda, chociaż no mogła powiedzieć, prawda, że szminka pani się rozmazała. Nic nie powiedziała, wiecie, ludzie są tacy, że będziecie tutaj mieć, nie wiem, no coś się wam przyklei i każdy gdzieś się tak patrzy i co dziesiąta osoba wam zwróci uwagę, że przepraszam, ale tutaj coś masz. No więc nikt mi nic nie powiedział, ja tak dopiero w samochodzie zaczęłam, że tyle rozjechała mi się ta szminka. No i ona po prostu w ogóle taka się ścierała się, więc wylądowała w koszu. Dlatego dobrze mieć tutaj lusterko. Dobra, rozłączam się, żebym nie gadała 40 minut tutaj w łazience.
Jak ja się cieszę, że ja już mam obiad zrobiony. No ale dobra, trzeba się zabrać za sprzątanie, bo mój syn tu się bawił, póki śpi. Sprzątam to, co tutaj leży. Cząstki zabawek, samochodzików, proszę bardzo, takie rzeczy zostawić. Samochodów, ołówki, garaż. Garaż, co nie? No więc i inne samochodziki. Najtrwalsze to są te metalowe. Reszta, no, po jego musach zostawiam to, bo teraz mamy pracę plastyczną, czyli zrobić coś z niczego. To wydaje mi się, że można pisankę poobkręcać, poobklejać tym takimi, nie? Nie wiem. Zrobię sobie herbatę. O, ładne autko, ale plastikowe. Zobaczcie, koła podlatywały. Psik, psik. Śmigus, dyngus, niedługo. Dobrze, że kupiłam, wiecie co, ten pudełko z tymi pistolecikami. Dwa schowałam, a tymi dwoma non stop chodzi i tylko jest paf, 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 paf. W sensie wodę chcę nalać, ale jest zatyczka wyjęta. No więc nie daję mu nalewać, bo przecież ja bym miała tu powódź. Dobra, wszystko pozbierałam, jeszcze mamy coś. Tutaj wstawię sobie wodę i mam ciasto, takie piaskową babkę jakby, może sobie zjem. Pogoda nie sprzyja wychodzeniu na dwór. O nie! Co on tu zrobił? Czasem warto się schylić na podłogę. Moje białe ściany. Ja tu widzę żółtą kredkę. Pomazał mi pod parapetem. Medytacja. Medytacja, medytacja. Nie wiem, czy widzicie. Dobra, dobrze, że to z tej strony. Po prostu nie może być sam. Nie może zostawać sam. On jak zostanie, to coś zrobi. Ja tu stąd widać też, ja tego nie zauważyłam wcześniej. No dobra, więc odkryjmy jeszcze gdzieś jakieś cudo. Jeszcze gdzieś coś jest. Dobra, wywalę garaż. Zabawki też połamane. Jeszcze jedna część. Nie chce mi się na dwór wychodzić, ale wiem, że jak on tylko wstanie, zaraz będzie chciał. Dobrze, że mam obiadek zrobiony. Kapuśniaczek taki pyszny, powiem wam. Zrobię herbatkę sobie. Nie chcę zejść. Mam siły, mam siły, mam siły. O, nie mam siły już do tego. Te cienkie tu schodzi. Co było malowanie? Kredko, zejdź. No weź zejdź. Ale mam gdzieś magiczną gąbkę, muszę poszukać. Gdzieś mam.
No dobra, no to jest specjalnie. Ja to specjalnie zrobiłam. Specjalnie sobie tak tutaj wzięłam taki wzorek, bo teraz jest taka moda. Taka moda na takie rzeczy. Taka moda. Nie chcę zejść. Trochę zeszło, znaczy się. Tam, gdzie było mniej. Wgryzła się ta kredka? Przecież to jest farba zmywalna. No trochę zeszło. Ale to jest element taki nowy, nowoczesna moda. Ktoś chce taki? Abstrakcję na ścianie? Chcecie? Dobra, to zrobicie sobie herbatę. Nie chcę zejść. Poszukam gąbki. Trochę zeszło. Ale no, tak musi być. Ja już się nie schylam, nigdzie nie zaglądam. Patrzę się prosto. Że wyszłam na chwilę, ale jest tak zimno, właściwie wietrznie, nawet widać. Ale pół godziny pochodzę z nim i spadam do domu. No. Za zimno, za zimno. Dzień dobry, moi drodzy. Cześć, czołem. W kolejnym dniu miało być jednodniowe vlog, ale stwierdziłam, że ja tego Wam nie pokażę. No więc dzisiaj się dogrywam. Będzie taki długi. Dzisiaj idę gdzieś w fajne miejsce, czyli jedno kolejne moje marzenie zostanie spełnione. Takie marzenie, nie marzenie, ale małe. Ale zawsze chciałam, no więc wieczorem tam idę. Zobaczycie co i jak. I co ja mogę powiedzieć? Tak przyszłam trochę na chwilę, bo nie wiem, ile tam wczoraj się dogrywałam, chyba niedużo. Znaczy się dużo nagrałam materiału, ale ten materiał, który miał być dla Was, nie nadawał się. Po prostu się nie nadawał, jest mi bardzo <laughs> przykro, ale jak miałabym Wam sprzedać jakąś współpracę, która jest po prostu tragiczna i no wstyd byłoby mi, gdybyście to kupili za mojego polecenia.
No więc wszystko usunęłam, napisałam, że no ja się takiej współpracy nie podejmuję. To nie będzie zgodne ze mną. Po pierwsze, musiałabym dobrze ukrywać niedociągnięcia, żeby, wiecie, bystre oko wasze tego nie dojrzało. No to jak mam głupka z siebie robić, to lepiej wcale nic nie robić. No i nie wiem, czy oni coś odpisali, czy nie, bo napisałam to wieczorem. Mogę Wam zdradzić tylko, że chodziło o paznokcie. Nie pokazuję, nic nie mówię, jak się nazywa firma i w ogóle, no po prostu zupełnie czego innego oni oczekiwali ode mnie. A to się w ogóle nawet nie nadaje do pokazania. No więc byłoby mi bardzo wstyd i trochę nie fair wobec tutaj Was, bo wiecie, to też tak się rozchodzi. Nie wiem, jak ktoś coś poleca i okazuje się, że to jest, wiecie, shit totalny, no to trochę ta osoba później słabo wygląda w Waszych oczach, bo to jest nieprawdomówstwo, nieprawdomówna jest. Poleca tylko po to, żeby polecać, więc ja... Jeśli chcą, to mogę im to odesłać, chociaż to jest pootwierane, bo próbowałam na różne sposoby. No ale no nie da rady, no nie da rady, po prostu tragedia i w ogóle jak można kogoś prosić o taką współpracę czy danie recenzji, wiedząc, że to się nie nadaje, chyba że nie wiem, jak to inni robią. No ale to po prostu jest tragedia. No dobra. Idę sprzątam, kończę w pokoju. Aż muszę okno umyć, moi drodzy, muszę okno umyć. Kurde, dzisiaj jest środa, a mi krawcowa jeszcze się nie odzywa. Ja już musiałam mieć porządek w tym oknie, bo mam jedną część zasłony, zasłony, zasłoniętą. I pomijajmy już ten fakt, koniec z tamtym tematem. Jedną część zasłony mam zasłoniętą, bo nie mam tej firanki i tak, wiecie, ciemno jest w tym pokoju. No i to okno nie wygląda tak, jak ja bym chciała. Dobra, jest 10 12, ja na 12:30 muszę jechać do szkoły, bo nie dam rady się wyrobić na zebranie, no więc... No, tak się terminy zbiegły, bo ja bardzo chętnie bym poszła na zebranie. Bardzo chętnie. Bardzo chciałabym tam być, ale no niestety nie dam rady. Na wszystkich jestem, więc na te jedno nie pójdę, ale żeby nie było, że się nie interesuję, bo się bardzo interesuję. Bardzo. Idę na rozmowę. No i zobaczymy, co tam pani powie. Nie, no tu też brudne okno. Wczoraj montowałam ten vlog i tak stwierdziłam, że zaraz ktoś mi napisze, że jak ty jęczysz, narzekasz na dzieci. Nie narzekam, po prostu nie pokazuję takich bajek, ale to i tak nie nagrywam tutaj, wiecie, takich awantur, w sensie, wiecie, dzieci, buntów, no bo to wiadomo, to też dzieci, no to oni się buntują, nie chcą czegoś, krzyczą. Awantura jest na przykład, że no to takie mniejsze dzieci, nie? No to jak mój mały, bo Nikola już jest duża, duża i ona rozumie i więc takich bzdurek nie robi, chociaż też swojego czasu robiła. W sensie, wiecie, okropny krzyk, płacz, bo na przykład rozwiniecie cukierek z papierka.
Awantura może powstać, znaczy awantura, płacz, awantura to jest inne pojęcie, nie? No ale na przykład krzyk, pamiętam, ostatnio był u nas, dlatego że Oskar chciał, żeby otworzyć mu loda. Otworzyłam, a potem on stwierdził, że sam chce otworzyć loda. A w tamtym roku jaką mi zrobił awanturę, bo on chciał loda na patyku, a <laughs> Nikola kupiła w kubku. A on chciał na patyku, wyobrażacie sobie, wiecie, jaki krzyk był? Ja mówię, Nikola, proszę, pojedziesz do sklepu, kupisz na patyku. I ona pojechała, mówię, zjesz jego. Pojechała po loda drugiego specjalnie dla Oskara na patyku, bo tak krzyczał, że on chciał na patyku. Ale takie bzdurki. <clears throat> No więc wiecie, no, nie to, że ja jestem jakaś taka narzekająca non stop, no jakoś tak się czasami zbiega, a że ja też codziennie nagrywam, to codziennie narzekam. Nie. Dobra, bo ja będę gadać. A podłoga mi tu wysycha, co nie, ale chciałabym... Kurde, trochę jestem zła na tamto, bo miałam duże, wiecie co? A tu wyszło fikumiku. Chociaż nie wiem, czy są osoby, które naprawdę wszystkich współprac się podejmują. Nie wiem, ja wolę jej nie mieć. Mogą już mi tam nie polecać. Ale ja nie będę polecać czegoś, co jest po prostu, no. Nie podpisuję się i nie udostępniam swojego wizerunku, że to jest coś fajnego, bo to nie jest fajne. A jak zobaczę, że ktoś to reklamuje, to z chęcią się odniosę do tego. Nie wiem, może jestem inna. Dobra, mniejsza o to jest za 10, a nie, bo ja mam tu za 5 minut do przodu. Łapię się za zegarek. No dobra, mam powiedzmy 10 minut do 12. Czyli mam jeszcze takie 20 minut, zdążę umyć tu podłogę i idę umyć okno. No dobra, to później się do Was odezwę, będzie bardzo długo, a też nie chcę Was tak bardzo przynudzać.